LEGO City 60036 Arktyczna baza. Przeznaczony dla osób w wieku 6-12 lat. W zestawie znajdziemy 7 minifigurek z akcesoriami, 4 odkrywców Arktyki, pilota, naukowca oraz asystenta. Arktyczna baza ma wymiary 19 cm wysokość, 22 cm szerokość, 24 cm głębokość. Ma ona otwierany dach i ściany. We wnętrzu znajdziesz mikroskop, szkło powiększające. Inne akcesoria to m.in. piły tarczowe, lornetki, walkie-talkie, kilof, kubek kawy. Do budynku został dołączony garaż z otwieranym dachem. Pojazdy to m.in. skuter, śmigłowiec o wymiarach 7 cm wysokość, 15 cm długość, 13 cm szerokość, który ma miejsce na jedną minifigurkę, ma także obrotowe wirniki, tylne śmigło i wyciąg. Pojazd gąsienicowy, którym będziesz mógł wiercić we wnętrzu ziemi. Zaprzęg psów husky o wymiarach 9 cm wysokość, 16 cm długość, 5 cm szerokość, do którego zaprzęgnięte są 4 psy. Ma również światła i radar. W bazie znajduje się również dwa krzesła ze stolikiem i telewizorem. Inne akcesoria w zestawie to m.in. niedźwiedź polarny, lód, 3 kryształy, 3 piły łańcuchowe, wędka, ryba, aparat fotograficzny. Zestaw składa się z 735 elementów. Odkryj tajemnicę Arktyki w tej wspaniałej bazie, którą oferuje Ci LEGO. Wyrusz zaprzęgiem husky i znajdź teren, który może okazać się trafionym w cenne, wspaniałe bogactwa. Wezwij przez walkie-talkie swoich kompanów, by przyjechali do ciebie skuterem i przywieźli pojazd gąsienicowy, którym będziesz mógł sięgnąć w głąb ziemi. Wydobądź wszystko to, co najcenniejsze, a potem przenieś do laboratorium, by móc wykonać analizy na najnowocześniejszym sprzęcie. Wyniki obejrzyj pod mikroskopem i zapisz w komputerze. Sprawdź, co odkryliście i ciesz się z wyników. Po skończonym dniu odpocznij w przytulnym kącie, obejrzyj coś ciekawego w telewizji i przygotuj się na kolejny dzień. Mieszkając tam, musisz jeszcze uważać, bo warunki pogodowe nie zawsze są dobre, a i może was odwiedzić niedźwiedź polarny. Co jeszcze spotka cię w tym wspaniałym miejscu, to zależy tylko i wyłącznie od ciebie.